Zamykamy!
Z takim nastawieniem.
Tak.
Siemanko, z tej strony młody, wygadany polski człowiek. Nominację zawdzięczam dla dobrego chłopaka. Pozdrowienia dla niego cieplutkie. <laughs> A to jest moja gorąca szesnastka. Ta. Wychodzę z domu, mijam te ulice i lokale. Wokół maski, nie twarze, trzymaj równowagę. Wiem, że jak chcę, to na swoim postawie Hot 16 Challenge. Udowodnię, że mam wiarę. Wyższym nie czyni cię to, że masz talent. Po prostu kieruj dobrze jego posiadaniem. Dzięki za nominowanie, nic nie poradzę. Wjadę w to gówno jak kaskader. Robię co chciałeś, lubisz słuchanie, ja nawijanie. Więc co nagranie wyskakuje na falę ponad krajem, gdzie zarabianie strach wbija w banie jak w miasteczku Salem. Tylko nie oszalej, nagrywanie na gębie mam wypisane, więc okaż szacunek, a nie wyjebane. Wreszcie masz lekcję, jak być ekspertem w mieście, gdzie jest odrobinę niebezpiecznie. To nie gówno na karteczce, młody wie, co dla ucha jest najsmaczniejsze jak u Magdy Gessler. Kiedyś będę wszędzie jak bez cenzury, przesiąknięty dźwiękiem nie pomogą tortury. Iron Maiden i tak na scenę wbiegnę jak Redman. Muzyka moim sercem, wiemy co dla nas najlepsze. W górę ręce, słychać nas na 10. piętrze. Dziś wiem, że dźwiękiem wysadzam w powietrze. Dziękuję bardzo, moje nominacje to Naju, bo myślę, że ma coś do pokazania. Do tego jeszcze raper na pół etatu i cały Kato skład. Elo.